Tu masz na koleżankę.
Jesteś płodna?
I jaka płynna? Nie.
Płodna!
Ja pierdolę.
Trochę ciężko.
Ty masz siurka?
A jak ci zakręci śrubą.
A pokazać ci?
Tak.
Tylko nie chciałabym, żebyś miał kompleksy. To może jednak nie.
Ej! Dziadu, pokaż mi się.
Uderzyłem głową w szkołę.
Dziadu, pokaż mi swojego siurka.
No, co?
Co?
Pokaż mi swojego siurka.
No dobra.
To robimy konkurs, kto ma większego?
Dobra.
Angela, oceniasz.
Boże, ja będę waszym... Ja będę oceniać.
Ja wam oczy wybiję.
Tak, tak. Tutaj nie chodzi o ten, to jest po prostu konkurs.
Ja ocenię.
Tutaj Wini nie będzie miał ten, to chodzi o po prostu konkurs.
Jestem sędzią.
Teraz wy.
Że...
Albo...
Co wy? Jeszcze mam fiuta oprócz mnie i ciebie.
Teraz...
Afrykan się.
Ty masz psiaszkę. Wygrałem, nie?
Nie.
Wygrałem.
No, cóż mam wam powiedzieć?
Jak to możliwe?
Werdykt jest jasny. And the winner is Viki.
Oh yeah! Ej, przystojniaku! Bo ci jebnę!